Dacia Duster, czyli najpopularniejszy S U V na naszym rynku, doczekał się właśnie faceliftingu. Zarówno to, jak i nowa gama silników jest dobrym powodem do jego ponownej prezentacji. Sprawdzimy, jak nowy Duster radzi sobie w mieście, jak i również w terenie. Myślę, że pojedziemy również na szybką wycieczkę na autostradę. Zapraszam do oglądania. Duster mimo swoich terenowych aspiracji naprawdę rewelacyjnie sprawdza się w mieście. Za sprawą świetnej widoczności dookoła, jak również wysokiego prześwitu, żaden krawężnik oraz nierówności na drodze nam nie straszne. Myślę, że też dosyć istotnym czynnikiem, na który warto zwrócić uwagę, to jest układ kierowniczy. Działa lekko i bardzo przyjemnie, ale jednocześnie precyzyjnie. Ten konkretny egzemplarz wyposażony jest w automatyczną dwusprzęgłową skrzynię biegów, którą możemy spotkać między innymi w samochodach koncernu Renault bądź Nissana. Skrzynia pracuje bardzo gładko i o ile nie jedziemy z gazem w podłodze, zmiana biegów jest praktycznie niewyczuwalna, a w jeździe typowo miejskiej silnik jest bardzo dobrze odizolowany od kabiny. Nie zapominajmy również o wbudowanym systemie nawigacji, który w tym przypadku jest naprawdę dokładny. Posiada on bowiem oznaczenia na mapie choćby takich rzeczy jak fotoradary bądź też remonty. Możemy ją również tutaj ustawić choćby w taki sposób, żeby omijać płatne odcinki trasy bądź autostrady. Jeżeli chodzi o korzystanie z nawigacji wbudowanej w telefonie, również jest taka możliwość, ponieważ ekran daje opcję replikacji ekranu smartfona, w związku z czym korzystanie z map Google'a jest możliwe również na tym ośmiocalowym systemie multimedialnym. Wjeżdżamy właśnie na autostradę A dwa. Sprawdzimy sobie teraz, jak samochód przyspiesza na autostradzie. A przyspieszenie jest naprawdę rewelacyjne, a to ze względu na turbo doładowany silnik o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych oraz momencie obrotowym dwustu pięćdziesięciu niutonometrów. Co za tym idzie, elastyczność oraz reakcja na gaz jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Zaskakująca może być również praca układu kierowniczego, który wraz ze wzrostem prędkości utwardza się, co daje naprawdę dużą stabilność w kierowaniu pojazdem, który mimo dość słusznych gabarytów prowadzi się naprawdę pewnie i nie jest on zbytnio podatny na boczne podmuchy wiatru. Wjechaliśmy właśnie teren, bądź co bądź Duster to jest samochód o terenowym charakterze. Myślę, że warto sprawdzić, jak on zachowuje się poza utwardzonymi nawierzchniami. Mimo faktu, że mamy tutaj napęd na przednią oś, chociaż Duster na życzenie klienta może być również sprzęgnięty z napędem na cztery koła, daje tutaj to naprawdę niezłą frajdę z jazdy ze względu na duży prześwit.
Omówmy pokrótce gamę silników w Dusterze. Rozpoczyna go jednostka o pojemności jednego litra w dwóch wariantach mocy, dziewięćdziesiąt oraz sto koni mechanicznych, gdzie ta druga jest również wyposażona w fabryczną instalację gazową. Silniki o pojemności jeden przecinek trzy litra o mocy stu trzydziestu bądź stu pięćdziesięciu koni, tak jak w tym egzemplarzu, gdzie ta mocniejsza wersja może być sprzężona z automatyczną skrzynią biegów bądź napędem na cztery koła, zaś ofertę gamy silnikowej uzupełnia silnik diesla o mocy stu piętnastu koni, co czyni Dustera jednym z niewielu samochodów, który wciąż jest sprzedawany z silnikiem wysokoprężnym. Odświeżony Duster to nie tylko dodanie do gamy silników skrzyni automatycznej, ale również odświeżone wzornictwo. Przede wszystkim mowa tutaj widocznych na pierwszy rzut oka nowych LEDowych reflektorach przednich, jak i również tylnych, które znacząco ułatwią jazdę w ciężkich warunkach, choćby w nocy bądź we mgle, jak również odświeżenie koloru Orange Atacama, który został zamieniony na Orange Arizona. Widoczny na samochodzie, który stoi obok mnie, nadaje Dusterowi zupełnie innego charakteru niż było to dotychczas. Zmiany stylistyczne zewnętrza obejmują również zmianę wzoru lamp tylnych, jak i również nowe wzornictwo felg. Wnętrze pojazdu pozostało z grubsza takie same, za wyjątkiem kilku elementów. Przede wszystkim mowa tutaj o nowym systemie nawigacyjnym, który możemy znaleźć między innymi w nowym Loganie czy Sandero, podłokietnik, który tym razem wypełnia przestrzeń między fotelami, jak również nie zabrakło w nim praktycznego schowka. No i oczywiście mowa tutaj o elementach, które znajdujemy w starej wersji Dustera, ale jest ona nieco odświeżona, czyli tapicerka. Nie zapominajmy również o łatwości wsiadania oraz wysiadania ze względu na podwyższony prześwit. Podsumowując, nowy Duster sprawdzi się w każdych warunkach. Nie zapominajmy jednak, że jest to jedynie lifting, a nie nowy model, natomiast mimo wszystko stanowi to bardzo dobre odświeżenie sprawdzonej recepty na rodzinnego suwa. Zapraszam serdecznie do odwiedzenia salonu firmy Jaszpol celem odbycia jazdy próbnej, jak również zweryfikowania, jak spodoba Wam się nowy Duster.